W poniedziałek mecz z Maltą. Predykcja, po dzisiejszym to nie wiem, 1-0?
Znaczy, musimy wygrać, nie?
Proszę pana, no nie spodziewam się innego wyniku niż 5-6-0. Proszę pana, to jest Malta. No nie oszukujmy się, to powinna być różnica dwóch, trzech klas widoczna.
Ale myśli pan, że wygramy z Maltą?
Myślę, że na pewno wygramy. Musimy wygrać, o tak. I wierzymy w nich i że chłopaki sobie dadzą radę.
Remis 0-0.
0-0, dobra, dzięki.
A jak myślisz, w poniedziałek rozgromimy Maltę?
Nie troluj mnie, ja cię znam, Wunio.
No ale rozgromimy czy nie?
Malta zawsze tak.
Ale my, to po tym, co dzisiaj pokazali, myślisz, że są w kondycji, żeby rozgromić Maltę?
Wunio, ja cię znam, ja się nie dam strollować tobie.
Ale ja cię nie troluję, ja cię pytam.
Wiem, że nie grają z Maltą, ale jeśli by grali, to by wygrali.
Dobra, ale naprawdę grają z Maltą w poniedziałek.
Tak? No to wygrają.
Boję się, żeby nie było powtórki z rozrywki, ale jak będzie powtórka z rozrywki, będę się cieszył.
No tak, 3 punkty, ale jednak mogłoby być bramek więcej, nie?
No zdecydowanie, no wymagamy od takiej drużyny, przecież u nas praktycznie wszyscy zawodnicy są z zagranicznych klubów, nie?
No to jak pomyślisz, jak to jest, że oni u siebie strzelają, a tutaj jakoś im nie idzie?
A powie pan, tutaj to może bramka zaczarowana jest, dlatego.